Do you know what time it is? What a lovely day, right? Deberíamos haber contratado a un
Dobra, w wielu próbach. Super Mario World, ale jeśli umrę, to gra umiera. W ogóle, kurwa, wiesz, jest najlepsze, bo ja to ja mogę się wyjebać od wszystkiego. Wiesz o tym, co ja potrafię czasami odjebać.
Wiem.
To będzie bardzo świetne przeżycie. A teraz tu jest przejebana sprawa, bo przez większość materiału, który mam nagrane, nic się nie wydarzyło. To był normalny gameplay Mario, ponieważ jakby nie udało mi się po prostu umrzeć, więc skipimy do momentu, gdzie coś się zaczyna odwalać. Kurwa.
Jeszcze czas.
Dobra.
Pierwsza śmierć.
Pierwsza śmierć. Get ready.
Wane?
Tak, to jest skorruptowane.
Okej. Więc teraz mamy przezroczyste. Co to jest za I spent 1 hour on this Bart Simpson for nothing.
I spent 2 hours on this Bart Simpson for nothing.
Co kurwa? What the fuck? Okej. Okej. Mario został uwięziony w jajku. A Yoshi jest teraz młotkiem.
What the fuck?
Fajnie, bo wreszcie umarłem.
No.
Zresztą chyba nie mogę się slajdować.
Z Yoshim nie.
O Jezu, to jest koniec poziomu, prawda? Tu umarłem wcześniej. <clears throat> Dobra. Mario? Nie wiem, czy to jest Mario. At this point. To nawet nie jest Mario. Dobra. Przynajmniej Mario wrócił. O Jezu. What the fuck?
What? To teraz mnie ciekawi, co jest tutaj oryginalnie, wiesz?
Znaczy, to jest oryginalne.
A.
Po prostu, ja mówię, dawno nie grałem, zapomniałem o tym. Zazwyczaj fompy są duże. Mario, trochę ci krechy zostało na... O, Mario brał koks. Się nawciągał.
Ta, na brodzie trochę ci zostało.
Na wąsie bardziej.
Na wąsie, kurwa.
Mario się nawciągał, dlatego tak wszystko teraz wygląda. Okej, kurwa, to jest ten pokój. Nie lubię go.
To teraz lepsze pytanie, co on musiał brać?
<laughs> No, koks.
No dobra, koks.
Koks albo grzybki.
Coś czuję, że jakby grzybki brał, to by wszystko było takie, wiesz, kolorowe.
Albo grzybki halucynki pewnie, nie?
Może, może.
Ej, myślisz, że w uniwersum Mario jest jakiś taki grzybki halucynki są takie? Myślisz?
Myślę, że są.
Dobra. Lecimy. Tu mnie już nigdy nie było. <laughs> Ja pierdolę. Dobra. O Jezu, to są ci.
Dobra. Teraz nie wiem, co jest platformą, co nie. Okej. Niebieska muszelka. Wait, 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 wait! Mogę tak! A to niżej? O Jezu. Nie! Mój klucz. Nie! Fuck! Dobra. A ten ziomuś? Nie, nie mogę go wykorzystać? O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu! Okej. To... Kurwa, mnie sklipował. Fuck. Gdzie był ten klucz w ogóle?
No. What the fuck? No na tym trzecim bloku.
Ale on tu był. Czy go tam nigdy nie miało być? I to mi się tak skorruptowało, że się teraz zrespił?
Wątpię.
O, nie wiem, co to jest. To są po prostu to są puste skrzydła.
<laughs>
Okej, what the fuck. To jest jakaś skorruptowana platforma. Co może robimy to, dopóki gra nie umrze?
No.
O, czego ja umarłem? Okej, wiesz, to chyba znak, że przedawkował Mario. Mario przedawkował, nie?
Nie no, chłopie, on tak przedawkował, że on nie musi już niczego dotykać, on po prostu umrze z przedawkowania po prostu.
Nie, stary, on zawał serca dostał.
A, ej, dobra.
Ej, coś mnie tu zabija!
Czyli coś tam jest.
Okej, gra umarła.
To be honest, czekałem, aż gra umrze.
No to GG. Super Mario Bros. Kropka, ale jak umrę, to kropka gra. Thank you, Mario. O, tylko nie ty!
O!
Tylko nie Lakitu. Ja pierdolę. Zagapiłem się na niego. What the fuck? Okay, Mario ma nową umiejętność, teraz Mario może usiąść. Patrz.
A.
<laughs>
A, <laughs> super.
Okej. To sorry, to nie jest Donkey Kong Country. Kurwa. Okej, dobra. Dobra. Nie, on się zaciął.
Ja.
O Jezu. Super Mario Bros. 2. Dobra, lecimy jako Mario. Dobra. Super Mario Bros. 2. Ale jeśli umrę, to umieram. Zabijam grę.
Zrobiłem Mario.
Co się w tej grze odpierdala?
Nie będzie więcej Mario.
Ja w to nigdy nie grałem. Ja nie mam pojęcia. Okej, umarłem. Ja mam tutaj... Ale ich sklipowałem. Czy ja wszystko muszę tak dziwnie zabijać?
No.
W ogóle co z tym? Wczorajszym Mario. Tym pierwszy. Kurwa. Że mam ogólnie bindy podmienione. A dobra. Mario! Nie żyjesz. Czekaj.
No więc ledwo co się stało. Ale coś się stało. Jakby patrzcie, to jest teraz drabina. Mogę się po niej wspiąć?
Randomas drabina.
Kurwa, nie. Mam na niej stanąć, żeby go podnieść.
Czy ty nie skoczyłeś po prostu?
Nie, myślałem, że go mogę tak podnieść. Ja w to nigdy nie grałem! Kurwa! What the fuck? What the fuck?
<laughs>
No, continue. Kurwa, kontroler. Kontroler mi się skoraptował. Dobra, Luigi będzie lepszy do tego. Ale Luigi musi ponieść konsekwencje jego brata. Czyli trzeba teraz skoraptować. Może zwiększymy trochę, co? O tak.
No.
Dobra! Czy what the fuck? What the fuck? Ja pierdolę! Kurwa! Co to miało być?
O. No i kaplica.
Gra umarła. No to kolejna gra. Level 1. O Boże, to jest to z Mario Makera, widzi? Windy mi się pojebały!
Jaki crashat.
Ja pierdolę. No w poziomie to dopiero zrobię. Czy mój kontroler do chuja jasnego może współpracować? Mario się chowa za krzakami. O Jezu, wiem co się zjebało. Wiecie co się zjebało? Warstwy się zjebały.
Co?
Mario teraz jest na drugiej warstwie. Czyli za jakimiś rzeczami w tle będę niewidoczny. O Jezus Maria. Course clear, you got a card. <clears throat> No dobrze. Niebieską kartę mi założyli. What the fuck? Ale banger.
No.
Uuu.
Uhu. Nie! Kurwa! No chuja jasnego! Kurwa. Tacy mądrzy jesteście? To ja wam pokażę zaraz, kurwa. Mario. Ja pierdolę! Pogięło cię! Jezu, to mnie goni! Chory na mózg jesteś! Odejdź ode mnie. Boże, to jest napaść seksualna! Ale dobra, bądźmy szczerzy, jestem w tą grę za dobry, żeby w niej umrzeć. Ja po prostu nie umrę, to jest oczywiste, kurwa. Co to w ogóle... Co ja sobie, kurwa, powiedziałem? O, no bez umierania przejdę. Przecież to jest, kurwa, oczywiste, że bez umierania. Co ja, kurwa, jak jakiś głupi jestem. Przecież to jest... No panowie... Myślicie, że on by mnie zabił?
Taki chodzący skurwielek.
On miał mnie zabić? Ja jestem w to...
Taki skurwiel chodzą.
Kurwa! <laughs> No co? Co to jest? O, scam! No co? O ja pierdolę. Nawet nie wiedziałem, że w tym można podnosić itemki. Ja pierdolę. Nie no, nie no, pobite gary. No zacznij poziom! Jezu, ten jebany kontroler. New Super Mario Bros. Ale jeśli umrę, to no wiadomo już, wiecie o co chodzi.
Wysyłam go na kastrację.
No to wysyłamy go na kastrację. Żeby się robi spina. Nie wiem. Nie! Jesteś gotowy, Mario?
Nie, proszę, nie rób mi tego.
Okej, przesadziłem.